Witam, szanowne grono graczy, Richie z tej strony. Moi drodzy, dostaliśmy patch, a w zasadzie informację na temat patcha, który wejdzie w życie we wtorek 5 marca, czyli wraz z nadejściem cięgów. Ci, którzy nie są na bieżąco, polecam z zapoznaniem się z tymi informacjami. Te informacje są dostępne na oficjalnej stronie Blizzarda. Można sobie już składać pierwsze buildy na cięgi, czyli po prostu przygotować się do nadejścia cięgów. I tu też na sam początku, korzystając z okazji, jeżeli szukacie ludzi do gry, bądź po prostu do rozmowy, czy jakiegoś klanu, to zapraszam na mojego Discorda klanowego. Link zostawię pod opisem filmu, a tymczasem przejdźmy do tematu. Dobra, i patch, który wejdzie, będzie miał nazwę 1.3.3. Patch, w którym dostaniemy moce wampiryczne, tutaj od twórców, czyli powracają wybrane moce wampiryczne z sezonu krwi, które zostały dostosowane tak, aby dopasować ich siłę do sezonu konstruktów, czyli aktualnego sezonu trzeciego. Te moce będą dostępne w postaci aspektów legendarnych we wszystkich rangach świata, również w sferze wieczności, jak i sezonowej. Krótko możemy sobie tu przeanalizujemy, czyli tak jak tutaj tłumaczenie, to jest oczywiście troszkę będzie inaczej w grze prawdopodobnie, czyli przeklęty dotyk i tutaj będzie polegało na szczęśliwym trafie, czyli gracz ma maksymalnie do 30% szans na rzucenie wampirycznej klątwy na wrogów i ta klątwa będzie powodowała ich natychmiastowe odsłonięcie. No i dusze, czyli wrogowie spętani dzięki tej wampirycznej klątwie, tutaj jest tak napisane, ale to jest błąd tłumaczenia, zadają obrażenia zwiększone o 20 do 50%. Raczej bym to interpretował w ten sposób, że to my będziemy zadawali im przez to, że będą odsłonięci 20 do 50%, to są widełki od 20 do 50% więcej obrażeń, bądź można to tłumaczyć w drugą stronę, że będzie 20 do 50% oni będą zadawali nam mniejsze obrażenia naszej postaci. Pożyjemy, zobaczymy to już niebawem. Teraz metamorfoza, czyli jedno z najważniejszych aspektów wampirycznych, czyli podczas odskoku gracze zmieniają się w chmurę nietoperza, co zapewnia mu nieustępliwość na 2,5 sekundy. To jest bardzo ważne, wtedy nie mogą nas zestunować ani zamrozić, nic tam praktycznie nie mogą zrobić przez te 2,5 sekundy. No i gracz wtedy zadaje wrogom obrażenia fizyczne i rzuca na nich klątwę wampiryczną. I czas odnowienia wtedy odskoku jest wydłużony od 5 do 10 sekund. Tutaj ta moc legendarna, wampiryczna, ona może dobrze działać w kombo właśnie razem z tym przeklętym dotykiem, ponieważ jeżeli przelecimy przez jakąś chmurę potworów, oni będą naznaczeni tą klątwą wampiryczną, czyli wtedy zostają odsłonięci i będą dostawali albo 50, od 20 do 50% więcej obrażeń, albo będą po prostu nam zadawali mniej tych obrażeń od 20 do 50 i razem tutaj z tą metamorfozą, czyli plus jeszcze będziemy mieli nieustępliwość. To będzie można tutaj się nad tym zastanowić i teraz jeżeli chodzi o ten cooldown właśnie odnowy tego odskoku jest bardzo duży.
Na przykład w porównaniu jeszcze plus jak mamy Juggernauta, czyli tutaj to ten nowy aspekt legendarny, który możemy wkładać na przykład na spodnie albo na zbroję, to będzie jeszcze nam wydłużył ten czas, ten cooldown tego odskoku, ale możemy znaleźć takie buty i to trzeba czytać ten górny afiks, czyli nie te cztery dolne afiksy, nie te cztery dolne afiksy, które my możemy przerolować u okultysty, tylko ten afiks, który jest na stałe. Bo czasami mamy w butach tak, że mamy plus 2 czy plus 4 po zrobieniu u kowala, tam po ulepszeniu do 5 możemy mieć 4 odskoki, ale możemy mieć coś takiego, że jak zadajemy obrażenia wrogom, to ten cooldown nam się zmniejsza i jeżeli to będzie działało faktycznie wtedy na tych butach, to praktycznie co każdego jak potwora dotkniemy, nie musimy go zabijać, tylko co dotkniemy, to ten cooldown, czas tego odskoku będzie nam się zmniejszył, czyli będziemy mogli praktycznie raz za razem używać tej metamorfozy i plus tej klątwy. Także jeżeli to będzie działało, to będzie super. Teraz wrząca krew, czyli kiedy umiejętności główne, jeżeli ktoś tutaj jest, jeżeli używa umiejętności głównych, gracze przytłaczają wroga, czyli załóżmy tutaj dam przykładzie hoty od Barba. Gracz tworzy 3 niestabilne krople krwi, to pamiętamy i one wtedy wybuchają, zadając wokół gracza obrażenia fizyczne i to jest co 20 sekund kolejna umiejętność będzie przytłaczała. To jest dobre tutaj, jeżeli ktoś używa umiejętności głównych, to na pewno. I teraz hektyzm, heksa, czyli co piąte użycie umiejętności podstawowej, jeżeli ktoś używa skilla podstawowego do swojego buildu, skraca jeden z aktywnych czasów odnowienia. Umiejętności podstawowej skraca jeden z aktywnych czasów odnowienia, czyli jeżeli coś mamy wtedy na cooldown, to do 4 sekund może nam to po prostu skraca czas nam o 4 sekundy. Nieumarły wtedy tutaj mamy używanie umiejętności przywraca ci od pół do 2% zdrowia i wtedy, gdy poziom twojego zdrowia wynosi mniej niż 50%, używanie umiejętności przywraca ci dodatkowe 1% zdrowia. To jest też fajne, jak jeżeli ktoś ma problemy jeszcze z przeżywalnością, to na pewno ten aspekt może sobie założyć, to jest na przeżywalność. I tutaj księżycowy szał, czyli zadanie wrogowi umiejętności, to również podstawowe zwiększa szybkość ataku gracza na 4 sekundy, o 4% na 10 sekund i efekt kumuluje się maksymalnie 5 razy, czyli możemy mieć 5 stacków i wtedy na to wychodzi, że do 20% na 10 sekund. I teraz przy maksymalnej kumulacji gracz wchodzi w stan wampirycznego szału, czyli ten wampiryczny szał będzie zadawał nam wtedy, zwiększa nam będzie nasze obrażenia zadawane przez umiejętność podstawową od 40 do 80%, to są widełki, max 80% i szybkość ruchu na 15%. I nie wiem, czy to też będzie się stakowało, zobaczymy. Także tak się przedstawiają 6 nowych aspektów legendarnych, powrót mocy wampirycznych z drugiego sezonu, to będzie zaimplementowane w aspekty legendarne. Na razie nie wiadomo, które będą, bo nie wszystkie będzie na przykład można włożyć w zbroję czy w broń. Tutaj ogólne zmiany balansu. Przedmioty unikatowe, to jest też fajne, pierścień bezgwiezdnej nocy otrzyma, gdy aktywne będzie wzmocnienie, pojawi się na pasku skill, czyli nad naszym paskiem skill te kwadraciki, które nam się pojawiają. Legendarne aspekty, tutaj wewnętrznego spokoju zwiększono maksymalnie obrażenia z 30 do 40, czyli ogólnie buff. Pomsta zwiększono również szanse z 8 do 10%, również buff, czyli ogólnie buff. No i teraz przejdźmy od razu barbarzyńca.
Jeżeli ktoś idzie pod grzmotnięcie, to są same tutaj praktycznie buffy. Amok, czyli podstawowy nasz skill z góry na drzewko skilli, zwiększa obrażenia o 10%, również dostał buffy, także ogólnie rzecz biorąc są buffy. Zew starożytnych tutaj żelazna skóra, jeżeli ktoś na przykład idzie pod ciernia albo pod coś, to zwiększa również wartość umocnienia z 15 do 20%, także również dostajemy tutaj buffa. Glif tutaj na kat, jeżeli ktoś idzie pod broń drzewcową, znaczy nie, on tutaj jest po prostu tylko zmieniona jakby interpretacja tego, bo tam wtedy było po staremu, że zadajesz obrażenia zwiększone wrogom w pełni lub w pełni sił lub okaleczonym, a tutaj teraz będzie takie małe kosmetyczne zmiany, czyli po prostu zadajesz obrażenia zwiększone o 10%. Przedmiot unikatowy, czyli niszczycielski uścisk Gora, efekt afiksu zapewnia rangi, to chodzi o trąbę powietrzną, czyli został wzmocniony z 2 do 3, prędzej było 2-3, a teraz będzie 3-4, czyli 4 można maksymalnie uzyskać i też zwiększone są obrażenia między 25 a 35%. No i teraz jeżeli chodzi o druida, tutaj też teraz właśnie aktualnie gram druidem. Tutaj jest podziemny kolec ogólnie od samej góry, pod pazur, jeżeli ktoś idzie podstawową umiejętnością pod pazury, także też dostało buffy. I teraz co najważniejsze, pod aktualny build, jeżeli chodzi pod Lightning Storm, czyli aktualnie grywalny build najmocniejszy teraz w tym sezonie trzecim na druida, czyli wilki, czyli naszych kompanów i tutaj dostajemy zwiększone pasywne obrażenia o 30, a aktywne o 45% na wilkach. Również trujące pnącze, to jest też nasz kompan, tutaj dostajemy też również pasywki 30% zwiększone obrażenia, a aktywne jak będzie nasz kompan 40%. Kruki również dostały pasywne obrażenia zwiększone o 30%, a aktywne o 20%. Także tutaj jeżeli chodzi o naszych kompanów, wilki, trujące pnącze i kruki, to dostały same buffy. Tutaj mamy umiejętności również pasywne, dostały buffy, legendarny aspekt, jeżeli ktoś ma tutaj sejsmiczne tą przemianę, to również dostały buffy, podziemny kolec również tak samo. I teraz co najważniejsze, tutaj jeżeli chodzi o przedmiot unikatowy, czy to są spodnie, tutaj również pod Lightning Storm to będzie działało, czyli to towarzysze nawałnicy, oczywiście to jest tutaj błędne tłumaczenie, czyli efekty afiksu zapewniającego rangi wilków zostały wzmocnione, prędzej były maksymalnie 3, teraz będzie można uzyskać 4 rangi, plus 4 do wilków i zwiększono obrażenia burzowego skowytu o 180%, a burzowy skowyt w unikalnych spodniach dla druida, to są typowo spodnie tylko i wyłącznie dla druida, które możemy uzyskać z lodowej bestii i tutaj one mają właśnie tą moc unikalną, czyli że kompanii wilków właśnie dostają pod ten lightning od burzy damage i tutaj to będzie właśnie ta moc unikalna będzie wzmocniona o 180%, także druid dostanie bardzo mocnego buffa, jeżeli chodzi o kompanów i ogólnie o kompanów i jeżeli jeszcze chodzi o wilków, to będą te wilki zadawały obrażenia również od naszych błyskawic. Tutaj jeżeli chodzi teraz o nekromantę, tutaj Księga Umarłych, czyli ogólnie rzecz biorąc miniony dostaną same praktycznie buffy. Tutaj między mamy 30, 20, 10% same praktycznie buffy, wszystkie szkielety magów i golem dostaną wszyscy buffy. Jeżeli chodzi o umiejętność tutaj napływ krwi, czyli zmniejszono premię do obrażeń za każdego pozbawionego krwi wroga z 10 do 5%. Tu jest taki delikatny nerf, ale tutaj zwiększono od razu obrażenia od nowy o 40%. No i taki komentarz w sumie od twórców: celem tej zmiany jest zmniejszenie ryzyka użycia napływu krwi przeciwko mniejszej liczbie wrogów oraz zwiększenia ogólnej siły tej umiejętności nawet w przypadku trafienia wielu wrogów. No i napływ krwi, czyli tutaj ma praktycznie zwiększone obrażenia. Rozdarcie, jeżeli ktoś chce iść pod mur, czyli od obrażenia od cienia, również są zwiększone obrażenia. Fala krwi również została zwiększona obrażenia o 25%. Ogólnie rzecz biorąc, jakby podsumowując nekromantę, dostaje podmieniony pod falę krwi, pod napływ krwi, tak samo dostaje buffy, także nekromanta wychodzi na plus. Jeżeli chodzi po tym patchu, mistrzostwa glify również, tą glif eteryczność zostanie zwiększone, czyli ty i twoje sługi będziecie zadawać obrażenia zwiększone o 10%. Aspekt legendarny wzmocnionej kości, czyli redukcja obrażeń dotyczy zarówno gracza, jak i jego sług, czyli też podmieniony. Czarodziej tutaj też dostał parę praktycznie wzmocnień, glify, jeżeli chodzi tutaj o glify, kąsający mróz, tutaj innowacja, stalagmit jakiś tutaj, dobra, glif, zaklinanie, ogólnie rzecz biorąc 6 glifów praktycznie dostanie same buffy. Także jeżeli chodzi o czarodzieja, to tutaj bardziej glify dostaną buffy. Legendarne aspekty też będą redukcja koszt many tutaj pod tych palących potworów i przytłaczający prąd zwiększono szansę do 30%. Łotr ogólnie dostanie parę buffów i parę nerfów, czyli tutaj oni powiedzieli, że będzie po prostu wyprostowany jakby ten łotr. Teraz jeżeli chodzi tutaj o Seneszala, czyli twórcy chcą zapewnić, aby było czuć potęgę Seneszala, lecz jego niektóre moce są zbyt silne i oprócz tego występuje kilka niezamierzonych interakcji, które są obecnie, którą obecnie oni się zajmują, czyli na przykład jeżeli były okrzyki od Barba, przykładowo Barb miał jakieś okrzyki, to działały one na Seneszala i można było przyuważyć, jak ktoś grał Barbem, że nad Seneszalem małe te kwadraciki od okrzyków się pojawiały, czyli nasze okrzyki działały na naszego Seneszala i tak samo też jak na przykład miał druid jakieś okrzyki, to tak samo też one działały na Seneszala.
I pull up in the double I ghost with no tint on the window, little bitch giving top I look at my watch, I got rocks in it. Keep the 30 around, yeah, that's that Glock business. Heat him up, put that boy in the pot with it. Cool him off with that boy with a hot glizzy. I just went got my BM a roll. Took 500K, took that to the lot with. From the AM to PM, I stopped bill. It's a house on my wrist, it's a Richard Mille. I just took the top off of the Caterpillar. I could just spend for a half a nigga. The same niggas who ride, they laying with soon as they slide, I'ma pay the go. Somebody gon' die, and it ain't gon' be me. I got caught with my old me and TV. Fuck about a rap, won't play your CD. I heard Buddy got whacked, I was looking for free. This pattern do look like it's 3D.
No i tutaj jeżeli chodzi o Seneszala, czyli wspomaganie trucizn, tutaj będzie lekki nerf, czyli nie nakłada już premii od obrażeń, wspomaganie krwawienia również zmniejszono premię do obrażeń od krwawienia z 20 do 10, żeby go trochę lekko znerfić.
Eat this shit up, baby, bon appetit. This bitch got a 4 CC. Pull up, back to back, Lambo repeat. Back you on my neck, you gon' die young for these. That's on switch up, we put fire with these. Drop and roll, I make them free. I put bets on my neck, always like MVP. Hey, you don't wanna be the nigga I see.
Wspomaganie tego podpalenia też zmniejszono premię do obrażeń od trafień krytycznych i Nie zadaje ona dodatkowych obrażeń, ani nie zyskuje wydłużonego czasu działania, gdy ponownie zadziała na niego ten sam typ wroga lub jakby miał się rozprzestrzenić na innych wrogów.
Fully loaded up in the tucked up under my teeth. Light them up in front of you so you can tell them what you seen.
No i tutaj co ciekawe teraz, interfejs użytkownika, czyli zmiany w profilu gracza, dostaniemy coś w końcu jak na podobę Diablo 3, czyli teraz wyposażenie, umiejętności są teraz będą widoczne na profilu gracza. Oczywiście jeżeli ktoś nie zrobi się prywatny, bo można zrobić publiczny. Jeżeli się wejdzie na swój profil aktualnie w grze, można wejść na profil i zrobić normalnie publiczny lub prywatny. I wtedy nie ma dostępu, wtedy żaden gracz nie może nas podejrzeć, jaki mamy gear. Jak się ma wtedy na publicznym, to będą widoczne umiejętności, które, czyli nasze skille będą w końcu widoczne, czyli mamy powrót tak jak z Diablo 3 w końcu, nareszcie wyposażone tutaj te emblematy, czyli na nagłówku profilu gracza będą widoczne nazwy i źródło wybranego elementów ozdobnych też będą teraz widoczne w opisie, czyli po prostu te transmogryfikacje, kto jakie ma. Poziomu opcji edycji profilu gracza będą wybierane. Może będzie można wybrać pieczęcie zdobyte w danym tygodniu, które mają być widoczne na nagłówku na profilu gracza. Też będzie można się pochwalić na karcie społeczności. No i w końcu będzie widoczny czas gry wybraną postacią. Też będzie widoczny to na naszej karcie, na naszym profilu. Także to będzie też kto ile godzin ma przegrane jaką postacią. No i tutaj zmieniono koszt stworzenia przedmiotów Uber unikatowych. Oni to wspominali tutaj na livestreamie od deweloperów, czyli zmniejszono koszt stworzenia przedmiotów, czyli crafting z 5 do 4 tych olśniewających iskier i teraz jak będzie 4, to będzie można sobie po prostu sprawić nowego Uber unikata. To ci, co farmili dużo Duriela, to na pewno dalej będzie na plus, czyli dla mnie też, bo ja praktycznie mam trochę tych Uber unikatów, to 4 będę mógł sobie na druida zrobić ten kostur Likandry, sprawdzić, jak to będzie działało. Dostaliśmy poprawek błędów, oczywiście w rozgrywce też, tutaj to zostawiam sobie dla was do poczytania, o co chodzi. Interfejs z użytkownika również. Poprawiono parę błędów, które tam, to są tam takie błędy małe, ale aczkolwiek komuś mogłyby przysparzać jakichś problemów. Tutaj te wprowadzono różne usprawnienia też działania gry, interfejsu, efektów wizualnych i stabilności. Ciekawe, zobaczymy, wyjdzie w praniu. Także taki ogólnie informacja na temat patcha dostaliśmy, który wejdzie we wtorek, 5 marca, patch 1.3.3. Także to by było tyle z mojej strony. Jeżeli filmik się spodobał, to zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał po więcej. Jeżeli szukasz otwartego community, bądź klanu, bądź po prostu ludzi do wspólnej gry, to zapraszam na mojego Discorda klanowego. Link zostawiam pod opisem filmu. Jeżeli chcielibyście docenić moją pracę i być na bieżąco z newsami z Diablo 4, to zapraszam do lajkowania i do subskrybowania mojego kanału. A tymczasem widzimy się w następnych materiałach i pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do następnego. Hej, cześć, trzymajcie się.